Słuchamy i nie oceniamy.
Słuchamy, nie oceniamy. Część pierwsza. Czasami jak widzę jakąś twoją rzecz nie na miejscu, to zamiast ją dać na miejsce posprzątać, to kładę ją perfidnie na środku, żebyś zwrócił na nią uwagę i posprzątał ją sam.
Totalny luz. To znaczy nie oceniamy. Mówimy, słuchamy i nie oceniamy.
Słuchamy, nie oceniamy.
Ja też tak robię. Wracając. Nie, że kładę na miejscu, nie, że kładę na środku, po prostu ją zostawiam tam, żebyś zobaczyła, jaki syf robisz.
Tak.
Kolejne ten. Często jak cię nie ma w domu i mam dużo do zrobienia w domu, ale strasznie mi się nie chce, to zrobię te rzeczy w ostatniej chwili i te, które widać, żebyś myślała, że dużo posprzątałem. Słuchamy, nie oceniamy.
Słuchamy, nie oceniamy. Udaję, że nie widzę jakiegoś starego, zepsutego jedzenia w lodówce, które przyniosłeś, żebyś ty je posprzątał. A i tak po miesiącu, dwóch sama je wywalam, bo